Sześćdziesiąt cztery, lewy trzy tylko cztery, prawy trzy dwieście. trzydzieści, lewy osiem, zbyt nieciąć hamowanie.
Witamy w programie Autosport. Dziś ponownie wybierzemy się za ocean na trzecią rundę Rally America. Zapraszamy.
Ponownie witamy Państwa ze Stanów Zjednoczonych, tym razem ze stanu Washington. Za naszymi plecami zaśnieżony szczyt Góry Świętej Heleny, czyli wulkanu.
Jednego z najwyższych wulkanów, proszę Państwa, w Amerykach, obydwu, ale Autosport to, jak widzicie Państwo, nie tylko program, który przybliża Wam sporty samochodowe, jak wyścigi czy rajdy, ale również chcielibyśmy, żeby był szeroko pojętym programem edukacyjnym, w tym przypadku geografia.
Jesteśmy na rajdzie Olympus Rally, rajdzie, który jeszcze kilka lat temu był zaliczany do rajdowych mistrzostw świata.
Tak, to prawda, bo Łukasz na pewno pamięta, zresztą z Państwa wielu też pamięta, że w latach osiemdziesiątych byli tutaj rzeczywiście zwycięzcami mistrzowie świata Markku Alén, Hannu Mikkola, Miki Biasion czy Juha Kankkunen.
Piękne nazwiska, piękne nazwisko ucieka do samochodu rajdowego, a my w takim...
Jak pięknie, jak pięknie, proszę Państwa, ten Łukasz powiedział, rzeczywiście ja się z Państwem na chwilę żegnam, biegnę się przebrać, bo już za chwilę startujemy, zostawiam Państwa pod opieką Łukasza.
Koniec podziwiania widoków, uciekamy na odcinki specjalne, odcinki specjalne pierwszego etapu.
Trzecia runda Rally America została zorganizowana na samym zachodzie Stanów Zjednoczonych, sto mil na południe od Seattle. Do walki o punkty ponownie stanęła amerykańska rajdowa czołówka. Na zachodnie wybrzeże wybrali się także zawodnicy znad Wisły Andi Mancin i Maciej Wisławski. Ponownie zasiedli w Mitsubishi Lancerze, który po ostatnim rajdzie przeszedł gruntowny przegląd.
Wiesz, jak to jest z rajdówką, no nie wiadomo, nigdy y, trzeba zawsze liczyć na, na szczęście, i, y, ale myślę, że naprawdę y, teraz będzie właśnie ten moment, y, y, który mogę jechać zrelaksowany i w ogóle się nie martwić o, o sprawy techniczne samochodu.
O samochód zadbał także Travis Pastrana.
Yeah, we got a new, new spoiler. Uh,
Tak jak zauważyliście, mam nowy spoiler, dzięki czemu nasz samochód coraz bardziej zbliża się do specyfikacji auta W R C. W ostatni weekend sporo testowałem, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli.
Pierwszego dnia rozegrano osiem z zaplanowanych dziewięciu odcinków specjalnych.
Strasznie zróżnicowane warunki atmosferyczne tutaj jest. Za rano zimno, po południu ciepło, wczoraj było na odwrót, rano było ciepło, wieczorkiem zimno, także no loteria. Jeden odcinek jest odwołany z powodu zbyt dużej ilości śniegu na odcinku. Także a to jest od nas może pół godziny jazdy.
Dawno kibice nie widzieli tak zaciętej rywalizacji.
O pierwsze miejsca walczyło kilku kierowców. Różnice czasowe na poszczególnych próbach były niewielkie, co dodawało atrakcyjności imprezie. Od początku zdecydowany atak przeprowadził Ken Block. Kierowca Subaru jechał bardzo szybko i skutecznie, nie popełniając błędów. Pierwszego dnia Ken Block na swoje konto zapisał cztery zwycięstwa O S-owe.
I won about half, but pushing pretty hard.
Wygrałem połowę odcinków, ale musiałem cisnąć naprawdę bardzo mocno.
I wanted to get a lead yesterday. The stages today are absolutely beautiful, so I try to get a lead so that I can you know, just try and maintain that speed through all these stages and hopefully take the win.
Jutro będę musiał utrzymać to tempo, aby pozostać na prowadzeniu. Bardzo się cieszę, że zrealizowałem mój plan, który zakładał prowadzenie po pierwszym dniu.
Block prowadził w rajdzie, ale nie mógł czuć się komfortowo. Pozostali kierowcy jechali równie szybko. Jednym z nich był Andrew Picard w Mitsubishi Lancerze Evo dziewięć. Kierowca z Kanady wygrał dwa O S-y i tylko raz finiszował poza pierwszą trójką. Pierwszy dzień Andrew Picard zakończył na drugiej pozycji, tracąc do Blocka dwadzieścia sekund. Picard oprócz pogoni za Blockiem musiał także uważać na to, co się działo za jego plecami. A tam było także gorąco, a to za sprawą szalejącego Travisa Pastrany. Trzykrotny rajdowy mistrz Ameryki co prawda nie wygrał ani jednego odcinka, ale jechał równo, plasując się w okolicach drugiego, trzeciego miejsca. Wynik mógłby być lepszy, gdyby nie awaria skrzyni biegów na ostatniej próbie.
The last mile of the last stage, so really not, not too big, big of a deal.
Problemy zaczęły się na milę przed metą ostatniego odcinka, więc na szczęście nie straciliśmy zbyt wiele, mimo że mogliśmy korzystać tylko z trzeciego i czwartego biegu.
Just threw it in for third <laughs> and kept, kept the foot down. So uh, really feel good about tomorrow, though. So you know, we'll, we'll see what happens.
Mechanicy wymieniają skrzynię i jutro znowu powalczymy.
Hopefully, you know, definitely want to be on the, on the podium.
Pastrana po pierwszym etapie tracił do poprzedzającego go Picarda tylko dwie sekundy. Andi Mancin i Maciej Wisławski ponownie podjęli walkę o miejsce na podium. Niestety znowu nieznajomość trasy dała o sobie znać. Konkurenci byli szybsi. Polski duet uzyskiwał czasy plasujące ich na piątej pozycji. Do lidera tracili nieco ponad minutę. Jak zwykle nie obyło się bez przygód.
Było podbicie, także nas rzuciło w prawo, w lewo, uratowaliśmy yy, cały czas na ratowaniu, no i po prostu straciłem tam bardzo dużo, straciłem ponad dwadzieścia sekund do Travisa i tam jakieś dziewiętnaście sekund do Ken Blocka.
Druga ekipa Revo Racing, Arkadiusz Gruszka i Łukasz Wroński rajdu Olympus nie będą mile wspominać.
Na trzecim odcinku coś samochód stracił moc, tak dokładnie jeszcze nie wiadomo, co się stało, ale prawdopodobnie coś z silnikiem.
Kompletnie niefartowny rajd, dwa pierwsze O S-y. W zasadzie nie najlepiej przez nas pokonane i, i, i przemyśleliśmy sprawę, naprawdę chcieliśmy szybciej pojechać na tym trzecim O S-ie. Bardzo szybki O S, no niestety w, mniej więcej w trzech czwartych O S-ów silnik wybuchł. W zasadzie zaczął się palić, więc dziura w tłoku, korba bokiem, wszystko żygnęło, koniec.
Załodze pozostało podziwiać krajobrazy.
Przed nami drugi etap rajdu. Cztery pierwsze załogi mieszczą się w dwudziestu sekundach. Maciek, zapowiada nam się naprawdę ciekawy dzień.
E, tak, to prawda, aczkolwiek wczoraj też było fantastycznie, też bardzo ostra rywalizacja i proszę Państwa, my w Polsce e, no, mówimy, że odcinki specjalne są e, szybkie i Ty, Łukasz, zgodzisz się ze mną, bo widziałeś wczoraj, byłeś cały czas na pierwszym etapie, widziałeś odcinki specjalne. Tutaj to są naprawdę szybkie e, trasy, bo wyobraź sobie, że my mieliśmy najwyższą prędkość na jednym z odcinków specjalnych sto dwadzieścia sześć mil, to jest ponad dwieście kilometrów na godzinę na wąskiej drodze między drzewami. Obiecuję naprawdę wspaniałą walkę podczas drugiego etapu. Proszę trzymać za nas kciuki. Do zobaczenia na mecie.
Zapraszamy na odcinki drugiego etapu.
Na drugi dzień zaplanowano sześć prób. Największym pechowcem drugiego etapu okazał się Ken Block. Plany utrzymania pozycji lidera rajdu spaliły na panewce, dosłownie i w przenośni. Uszkodzona panewka była jedną z przyczyn wycofania się Blocka na trzynastym O S-ie. Pech kierowcy Subaru postanowili wykorzystać jego rywale, którzy rzucili się do walki o pierwsze miejsce. Zaatakował Pastrana, oddając konkurentom tylko dwa O S-y. Bojowa postawa amerykańskiego kaskadera dała w efekcie awans z trzeciego na pierwsze miejsce.
It was definitely very difficult. I mean, A C P and I, all the entire rally, been trading by the tenths of seconds.
Było naprawdę ciężko, ścigałem się z Picardem dosłownie na sekundy. Gdyby nie awaria Kena Blocka, byłoby jeszcze trudniej i nie sądzę, abym zwyciężył.
Um, you know, Tanner had a little bit of trouble yesterday and uh, had to switch his, uh, from a dog box, which was very difficult.
Na zwycięstwo miał chrapkę także Andrew Picard.
Kanadyjczyk z rajdu na rajd jest coraz bliżej pierwszej pozycji, ale zawsze do ostatecznego sukcesu staje coś na drodze. Kierowca Mitsubishi Lancera ponownie musiał zadowolić się drugim miejscem, tracąc do Pastrany czterdzieści sekund.
Trzeci raz w tym sezonie pijemy szampana, byliśmy na podium każdego z trzech rajdów. Teraz prowadzimy w punktacji generalnej. Dawałem z siebie wszystko, bo bardzo chciałem wygrać, ale niestety awaria na ostatnich odcinkach uniemożliwiła mi pogoń za Pastraną.
Drugiego dnia bardzo dobrą formą popisał się także Tanner Foust. Kierowca ponownie pojawił się za kierownicą Lancera Evo dziesięć w specyfikacji klasy Open. Zajmując trzecie miejsce, udowodnił, że samochód, jak i on sam, mają wielki potencjał. Pod nieobecność załogi Gruszka-Wroński barw teamu Revo Racing bronili Mancin i Wisławski. Jechali swoim tempem, zdobywając kolejne doświadczenia na obcej ziemi. Na mecie ponownie zajęli czwarte miejsce, tak bardzo nielubiane przez sportowców.
Andi znowu czwarty w Ameryce.
Ten, ten właśnie ta cyfra już mnie tak denerwuje, bo cały czas walczymy, próbujemy wejść na ten podium, a cały czas wychodzimy, albo to już jest drugi raz, który, który dojeżdżamy na czwartym miejscu.
Po trzech rundach w punktacji generalnej sezonu prowadzi Andrew Picard. Drugie miejsce ex aequo zajmują Tanner Foust i Travis Pastrana. Czwarty jest Andi Mancin, który wyprzedził Kena Blocka.
Tak wyglądała rywalizacja podczas rajdu Olympus. Maciek, chyba żal opuszczać to miejsce.
Tak, bo rzeczywiście, no Łukasz, byliśmy w przepięknych, przepięknych e, sceneriach, odcinki specjalne, bo to nas najbardziej interesuje, naprawdę przepiękne, ale powinniśmy, Łukasz, powiedzieć polskim zawodnikom i polskim kibicom, że w Polsce odcinki specjalne są za szybkie, bo dochodzą pod sto dwadzieścia kilometrów na godzinę przeciętne. E, proszę Państwa, tutaj przeciętne były niższe, bo około dziewięćdziesiąt, ale mil na godzinę.
Żegnamy się ze stanem Washington, ale nie żegnamy się z Ameryką. Już niedługo powrócimy na kolejny rajd. Tym razem będzie to rajd w stanie Oregon.
Też pewnie będzie pięknie, ale drodzy Państwo, ja bardzo dziękuję za to, że byliście z nami, że trzymaliście kciuki za załogę Mancin Wisławski i oczywiście zapraszam serdecznie na kolejny program Autosport.
Maciek, jesteśmy daleko na zachodzie Stanów Zjednoczonych, a ja tu widzę polski akcent. Mlecz, bo mlecz mi się kojarzy z Polską. Czy dostałeś jakiejś polskiej niewiasty?
Słuchaj, dokładnie tak, ale popatrz, ja musiałem aż wyjechać na północny zachód Stanów Zjednoczonych, na drugi koniec świata, żeby znaleźć swoją jakąś swoją cichą wielbicielkę, bo dostałem ten piękny żółty mlecz od swojej cichej amery- amerykańskiej wielbicielki.